Cześć, z tej strony KryptoTomek. Dzisiaj sobie sprawdzimy Wasze projekty, Wasze kryptowaluty, jakie macie w portfelu. Jeśli chcesz, żeby Twoja kryptowaluta została sprawdzona w następnym odcinku, napisz to w komentarzu, zostaw też łapkę w górę i subskrypcję, mega mnie to motywuje do dalszego działania. Ktoś też spytał w komentarzach, na jakiej giełdzie handluję. Handluję na Binance, jest to jedna z największych, no jest największą giełdą na świecie. Ma też bardzo niskie prowizje dla takich osób jak my, takich osób prywatnych, bo to jest zero przecinek jeden procent. Jeśli chcecie, możecie się zarejestrować z linku w opisie, z mojego reflinka. Będziecie mieli też różne, y, po prostu profity z tego. Mniejszą jeszcze będziecie mieli prowizję i będziecie czasem coś dostawać też z tego, co, co wyczytałem. Więc przejdźmy już tutaj do Bitcoina. Bitcoin po czterdzieści trzy tysiące dolarów prawie. Tutaj przypominam, że dziesiątego stycznia ma prawdopodobnie zostać wprowadzony E T F, czyli już za niedługo. I co jeśli zostanie on rzeczywiście wprowadzony, bo jest to jakiś scenariusz? Moim zdaniem dobijemy do pięćdziesięciu tysięcy dolarów i potem możemy zjechać od tego poziomu aż dwadzieścia pięć procent, bo to nie jest tak, że od razu zrobimy sto tysięcy dolarów. Ludzie będą chcieli realizować zyski, bo przypominam, że Bitcoin teraz jest na mm, pompie siedemdziesięciopięcioprocentowej, co jest bardzo dużo, jest to bardzo dobry wynik. Mm, jak nawet na samego Bitcoina. Ale co jeśli termin zostanie przełożony, bo to też jest możliwe, że jednak dziesiątego stycznia nie wejdzie ten E T F, to mi się wydaje, że możemy spaść do trzydziestu dwóch tysięcy dolarów nawet, co będzie właśnie minus dwadzieścia pięć procent. Więc osobiście teraz bym nie kupował za wszystkie pieniądze, tylko bym uśredniał cenę, że na przykład co tydzień kupuję bitcoina, załóżmy mam pięćset złotych, to po pięćdziesiąt złotych. Ale nie jest to porada inwestycyjna, wszystko co mówię w tym materiale to są moje przemyślenia i nie sugeruję w ogóle, y, robić jeden w jeden to, o czym mówię. Mm, dobra, Ethereum, Ethereum po dwa tysiące czterysta, tutaj nam dobiło do poziomu oporu i teraz lecimy w dół, mm, tak jak właśnie się spodziewałem i najprawdopodobniej cofniemy się do poziomu dwa tysiące trzysta, a i potem znowu odbijemy tutaj, albo po prostu będziemy mieli cofkę do dwóch tysięcy trzydziestu dolarów. Więc to wszystko na Ethera, nie ma co za bardzo tutaj mówić. B N B, B N B też prawie dobił do oporu, można powiedzieć, że już dobił. Może się cofnąć do dwustu czterdziestu pięciu dolarów, to by było mega logiczne, bo to jest teraz, e, ten B N B jest spompowany przez te launchpady, launchpoole na giełdzie Binance. I tutaj przy-, pójdźmy dalej teraz do waszych projektów. Jest projekt MATIC.
Osobiście bardzo mi się podoba w tym projekcie to, że ma on określony max supply, czyli jakby maksymalna podaż tego tokenu, tak jak Bitcoin, ponieważ dużo kryptowalut nie ma określonego max supply, więc to jest bardzo fajne. Moim zdaniem MATIC będzie liderem wśród Layer dwa, czyli poprawiania skalowalności na Etherze. Dlaczego? MATIC już miał współpracę z Coca-Colą, ze Starbucksem, nawet Poczta Polska wypuściła kolekcję N F T znaczków pocztowych na Etherze, y, na właśnie Polygonie i mi przysyłają tam na jakiś, raz na jakiś czas, jak właśnie wypuszczają nową kolekcję, czy nie chcę kupić nowego N F T na Polygonie znaczka Poczty Polskiej, więc Poczta Polska idzie z duchem czasu i też <laughs> robi biznes na tym. To znaczy, no dużo osób z tego co wiem tego nie kupuje, ale moim zdaniem no MATIC będzie liderem, więc tutaj czekam, aż będą jakieś bardziej okazjonalne ceny typu właśnie zero sześćdziesiąt dziewięć, zero dziewięćdziesiąt pięć i wtedy dokupię personalnie dla siebie do portfela. To jest mój faworyt wśród właśnie skalowalności Ethera. I teraz ktoś może się zapytać, a dlaczego nie Arbitrum? Dlaczego, dlaczego nie Arbitrum? Ponieważ Arbitrum jest to tak nowy projekt. Zobaczcie to. Arbitrum prawie osiąga swoje all-time high, gdzie do, w Matiku do all-time high mamy sto osiemdziesiąt procent i teraz dobija do tego all-time high i ja nie wiem, co może być dalej, bo osiągnął już ścianę. No nie mam pojęcia, co potem może być. Po prostu nie wiemy, gdzie będzie mógł się najbliżej zatrzymać potem ten Arbitrum. I też pamiętajcie, że Arbitrum będą tego uwalniane, bo one są na stakingach i jak będą uwalniane, to myślicie, że jak ktoś dostał za darmo, to nie będzie chciał tego sprzedać, albo jak kupił tutaj, wrzucił na staking, to nie będzie chciał sprzedać, jak już jest na razy dwa, że sto procent zrobiło? No wiadomo, że ktoś raczej, większość osób będzie chciała sprzedać. Przejdźmy dalej, no ATOM, ATOM to nic tu ciekawego się nie dzieje, możemy dobić do piętnastu dolarów i potem możemy gdzieś spaść. No ogólnie tutaj w Atomie te poziomy są szokujące, bo możemy dobić dwadzieścia osiem procent, co jest dużo, ale potem możemy spaść o trzydzieści albo teraz możemy nawet spaść o dwanaście, o, o jeden, o dziesięć. Yy, więc ATOM nie jest na razie jakoś ciekawy dla mnie. Dużo osób pytało też, bo chyba dwie, a jak na mój kanał to jest dużo, o Galę. GALA, teraz y, powiem Wam, dlaczego według mnie ten projekt jest bardzo ryzykowny. Na tym etapie w rynku bym go W niego bym go nie, no nie ryzykowałbym swoich pieniędzy, żeby inwestować w ten projekt. Dlaczego? Tutaj przecież była taka akcja, co Gala tak spadła, że oni po prostu, y, twórcy Gali się pozwali do sądu. W dodatku to jest, Gala to jest projekt, że gaming na blockchainie. Ja osobiście nie wierzę w gaming na blockchainie. Jest to dla mnie coś, co ma prawo istnieć, ale nie będzie jakoś tak super używane. A to jest tylko moja opinia, ale jeśli to Was nie przekonuje, to możecie sobie zobaczyć, że <laughs> projekt Gala ma trzystuprocentową inflację, co jest bardzo, bardzo, bardzo dużą inflacją. Nie wiem, czy to nie jest właśnie taki coin. No tak szczerze nie wiem, czy kiedyś widziałem coina, który ma większą inflację od Gali, bo trzysta procent to jest olbrzymia inflacja. Więc jeśli to Was nie przekonuje, to może ta inflacja Was przekona, więc to nie jest jakiś projekt, gdzie bym wrzucał jakieś nawet dziesięć procent swojego kapitału w kryptowalutach, no bo jest to po prostu no, słaba tokenomia, y, słabi twórcy, no i też wczesny etap na rynku, bo nadal jesteśmy w bessie, w bessie, więc tyle z Gali. Przejdźmy do L T O Network i to Wam powiem, że też prosiliście w komentarzach o, o, o ten projekt, żeby go sprawdzić. Jest to bardzo ciekawy projekt, słyszałem już o nim dwa lata temu i był on o zero po zero przecinek dwa dolara wtedy, a jego szczyt to jest zero przecinek dziewięć. No teraz jesteśmy tu, projekt L T O bardzo ciekawy. I jedyne, co mnie martwi, to że podczas hossy miał sto tysięcy transakcji dziennie, a teraz chyba tygodniowo ma trzydzieści pięćdziesiąt. Fajne jest to, że ma określone max supply. I jeszcze fajne bardzo jest to, że ma bardzo niską inflację, bo ma inflację na poziomie czterech procent. <clears throat> A L T O Network jest sześćset siedemdziesiąte drugie jakby pod względem market capu. Więc łatwo będzie, bardzo łatwo będzie podbić tą cenę do góry, jak jakiś większy kapitał wejdzie, a L T O Network głównie skupia się właśnie na firmach, więc spoko projekt, ale też moim zdaniem mega ryzykowny. Tak szczerze powiem Wam, że ja sobie poczekam, aż spadniemy o te kilka procent, dokupię go, to znaczy kupię go, przepraszam, bo ja go nie mam, ja go po prostu kupię, wrzucę na staking i poczekam z nim, ale to nie będą jakieś duże pieniądze, takie bardzo małe, bo projekt naprawdę wydaje się ciekawy. Mm, Solana. Możemy przejść do Solany. Solana po sto dwa dolary. Tutaj na spadku dwudziestoprocentowym. Wiadomo, że ludzie będą sprzedawać, no bo wysoko była ta Solana, pewnie z-, tym bardziej na to, co ona oferuje, więc pewnie jeszcze spadniemy do stu.
bo to jest taka bariera psychologiczna, może odbijemy od tych stu, ale osobiście wydaje mi się, że prędzej spadniemy do osiemdziesięciu trzech dolarów znowu niż że Solana pójdzie teraz, odbije tutaj do stu i pójdziemy jakoś w górę. To mi się wydaje, że to jest mało prawdopodobne. I to chyba byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odcinek chyba trochę dłuższy, więc jeśli chcecie, żeby wasze projekty się pojawiły w następnym odcinku, możecie pisać. Dzięki bardzo, cześć.